I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never.
Będziemy szukać pewnych rzeczy. I pojedziemy sobie do Actiona i pokażę Wam przepis właśnie na te y, żeberka. Robimy sobie herbatkę.
I ja po tej jeździe tak naprawdę stwierdziłam, koniec z publicznymi e, środkami transportu, robię prawo jazdy. I to jest takie spoko, a robię prawo jazdy, ale okazuje się, że jeśli jestem takim nieogarem, no żebyście wiedzieli, jakim jestem nieogarem. Rozwaliłam telefon, pobiłam szybkę, więc piszę do mojego chłopaka es em es-a, ej, rozbiłam telefon, szybka pęknięta, dramat. I on chciał być kochany, więc odpisuje, kochanie, nie martw się, na pewno nie jest tak źle. Ja sobie myślę, skąd wiesz, skoro to ja mam telefon? Mu udowodnić, że jest masakra, zrobiłam print screena ekranu i mu wysłałam. Nie musicie tego wyśmiewać, ja wiem teraz, ja teraz już znam zasady. Ale on mi napisał, on mi odpisał, wiecie, es em esem, kochanie, przepraszam.
Kochani, mamy godzinę po ósmej. Ja jestem na nogach od godziny szóstej. Eee, tam żeście widzieli chwilową przebitkę, jak słuchałam stand-upu Magdy. Bardzo y, lubię ją słuchać, uwielbiam jej dowcipy i powiem Wam, że mam nadzieję, że kiedyś będzie grała gdzieś tutaj bliżej Szczecina. Na pewno kupię bilety i na pewno pójdę. No, na razie na tą chwilę nie mam możliwości pojechania na drugi koniec Polski. Tak po prostu, bo mam takie widzimisię i, i spędzić po prostu jeden wieczór yy, w innym mieście i jadąc potem cały dzień, no bo to się mija z celem. Ale dobra, wracając do codzienności i do tego, co jest dzisiaj. Na śniadanie mam bagietkę czosnkową, upiekłam ją sobie, uwielbiam, normalnie uwielbiam. I w sumie ja ją często jem bez żadnych dodatków, także tak upie- upieczoną, yy, świeżą, yy, polecam. Tu mam jeszcze herbatkę owocową dzisiaj, bo jest zimno. Jakby kto pytał, tak już mamy y, jesień, ja już śpię z kocem na kołdrze, także y, ja jestem z marzlu, włączyło się wszystko, także witamy jesieni. Dobra, y, plan na dzisiaj jest taki na obiad ziemniaczki, zrobimy sobie żebereczka i do tego jakąś taką delikatną suróweczkę. Teoretycznie obiad jest zaplanowany na dwa dni, ale zobaczymy. Jeżeli nie, no to będziemy szukać pomysłu na jutro na obiad. Psiuchy nakarmione, na spacerze były. I w sumie chciałabym nagrać dzisiaj może ze dwa filmy, także zobaczymy, czy się uda. Mamy czas do godziny tak plus minus piętnastej, zanim młody wróci ze szkoły. Wtedy jest cisza, spokój, ja sobie porobię, popiorę, posprzątam i będę miała chwilę, żeby usiąść, nagrać. W międzyczasie przygotować jeszcze i pokażę Wam przepis właśnie na te y, żeberka. Dobra, póki co ja sobie odpalam filmik na telefonie. Yy, chwila takiego Skoncentrowania się sama na sobie. I co? Lecimy dzisiaj z tym dniem. Aha, słuchajcie, paznokcie miałam zaplanowane na czwartek, jednak są przełożone na jutro, więc jutro wstajemy też normalnie, ja się ogarnę, umaluję i będziemy też nagrywać vloga. Yy, pojedziemy do Kamilki, w sumie nie mam jeszcze żadnego pojęcia, yy, jaki bym chciała mieć wzór i kolor na paznokciach, także wszystko wyjdzie. Wszystko wyjdzie. I pojedziemy sobie do Actiona, bo potrzebuję yy, statyw na telefon, bo tu mam ten większy z tym ringiem, bo ten mniejszy uległ uszkodzeniu. Nic się nie stało, pójdzie się kupi do Givi. Zobaczymy, może jeszcze coś nam wpadnie ciekawego. I w sumie to będzie jutrzejszy wypad. Potem wracamy do domu, zobaczymy, czy tam coś nam w trakcie wypadnie. A na weekend szykuje nam się znowu zjazd. Bardzo się cieszę, nie mogę się doczekać. Tym razem to już nie będzie moja siostra, będzie moja kumpela. Także yy, ja czekam, mamy pomysły też na kolejne filmy. Ona pomoże mi yy, w ich realizacji, w sensie będziemy szukać pewnych rzeczy. Także szykuje nam się super weekend. No ale póki co, na dzisiaj mamy poniedziałek. No i jakoś do tego piątku będzie trzeba przetrwać. Dobra, ja jem, oglądam, a potem się do Was odzywam. Ktoś mógłby zapytać, czy ja czuję już jesień. Tak od trzech dni bardzo. Także u mnie już wleciały skarpety.
Too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me What's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never
Dobra, słuchajcie, mamy już zrobione. Wszystko się prezentuje w ten oto sposób. Szymon mówi, że żeberka wyszły jakie?
Dobre, jak w K F C, ale bez ziaren.
Bez ziarenek, czyli wyszło bardzo dobrze. Piekło się, tutaj Wam napiszę ile, w jakiej temperaturze. Tu mamy jeszcze taką sałateczkę szybciutką zrobioną, na Instagramie też jest wstawiony post, co, jak, ile, w jakich ilościach. I co? Pałaszujemy sobie, prawda?
Aha.
Smacznego!
Maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong.